O, widzowie, wróciłem. Już wróciłem. My? No my na Walerię. My... No ale zauważ, y, my mamy tutaj już dużo typów. Możecie zabijać bossa. Ja chcę... Wow! Y... Bot mnie uderzył. A, bossa mam. Dobra, boss traci. Zbijam mu pierwszego shielda. Zbiję mu pierwszego shielda. Dobra, zbiję pierwszego shielda, ja uciekam. Zginę. Nieważne. Co masz? Po co? No przecież gram. Po co? Nie mogę. Ktoś do mnie strzelał? Nie, bot do mnie strzelał. Wiktor, dajesz se radę? Ale wiesz, co mi dajesz? Mi tyka i yy, ten medaliona, bo ja lubię kałacha. Ja za... Ja... Masz? Weź wyrzuć, weź wyrzuć. Zginę. Dobra. Kolejny tu idzie. No to fajnie. Nasza wina to nie jest. No bo myśleliśmy, że jesteście cool. Wiktor, daj medalion.
Dzięki. A i przy okazji masz epickiego kałach, yy, pompę epicką. No, my zaraz idziemy, my lutujemy na razie sobie. O, o, impulse, fajne. Yy, ja będę, ja zbieram amunicję i lecę. Nie ma snajperki i tak. Dobra. My idziemy. Fajnie. To znaczy, że k- jak zabijemy kogoś, to z niego korona wyleci. O, przy okazji! Czekaj. Dobra. Ja mam trzy apteczki, wykupiłem sobie trochę H P i chodź do samochodu.
Under pressure, turn it up a notch. And I ain't looking down at me from the top, but I love when they all consider
O kurde, wziąłem. A dobra, wziąłeś je, dobra. To jedziemy. Jedziemy po wasze karty! Driftem wjadę, pa.
I weren't invited, so what? Be anxious when I show up. Call me immature, you know what? I'm never gonna
Fajnie, no to będziemy musieli zabić medalionarza.
the one you wanna mess with. Optimistic, optimistic, I'm just having
Wiktor, damy radę zabić medalionarza, co nie? No, no pamiętaj o co wa... Zabijają, zabijają! Chodź, chodź, chodź! Zabijają ty... medalionarzy. Ja wezmę ich karty. Czekaj. Czekaj, bo oni się gdzieś tutaj nawalają. W sejfie? Idę, idę. Medalion miał? Nie miał. Medalion! Czekaj! Nie! Medalion gdzieś zginął. Tutaj, u góry. Musiał... On musiał się zm... Gdzie on się wywalił? On musiał się z... Czekaj, bo obok... Masz? Czek... Wiemy. Czekaj.
Nasza wina to nie jest. Czekaj, bo tam... Tu jest gdzieś korona. On zginął, on zginął w sejfie. W sejfie. Tylko gdzie? Aha! Wiktor! Czekaj, daj medalion. Masz S M G. Medalion, medalion! Dzięki. Trudno! Jak wygramy, to dostaniesz nową. O kurczę, tam są impulsy. Czekajcie, ja biorę impulsy i lecę rebootować. I tak w porównaniu, tak jak my chodzimy teraz, to i tak jest git, bo mamy jednego killa, Wiktor zabił. Leczysz, Wiktor? Dobra. Dobra, to ja posz... Może znajdę jakiś gra... Chodź na medaliona kolejnego. Patrz, tutaj jest medalion nasz. O kurde, jadą samochodem. Jadą samochodem. Jadą tam samochodem do was, uważajcie. Uwaga! No mówię, a chłop ma medalion! Chodźcie, bo chłop ma medalion. No oni, no mówię, bo oni przyjechali dopiero. Ale Wiktor, ty się musisz wyleczyć. O. Brawo, Janek! Janek już spadł. Ładuję. Leży. Czekaj, bo... Mogę medalion? Gdzie on jest? On tam gdzieś zginął. Widzę go! Snajperkę ma chłop. Headshot. Ładujcie go. Czekaj, bo on uciekł! Zabiłem! Koronę! To bierz tą koronę! I... Czekaj, bo ja szukam... Czekaj, bo ktoś wziął znowu medalion! Mam go.
Chłopie, ty jesteś blady jak ściana. Nie no! Ładujcie w samochód! White! Leży! Zabiłem go w samochodzie! Zabiłem! Snajperkę miał jeszcze. Korona! Oki, wziął ktoś. No, zabiłem! Ej! Każdy ma medalion! Ej, kumacie, że każdy ma medalion, a ja jestem jedyną osobą, która ma trzy i ktoś ma jeszcze, jeszcze inni mają po dwa, jak będę miał pięć, to jestem nie... Ja mam legendarną snajpę. Chodźcie, jedziemy tutaj na stację. I poszukamy, czy nie... Medaliony, medaliony tam są! Tam są medaliony. Tam są, tam się nawalają. Fajnie. Ja mam tu cały oddział. Leży. Leży kolejny. No może, może ten. Ja na przykład gram na... Tutaj z typami. Muchomor! Muchomor! Dedasz. Boksuję go, boksuję go. Siedzę z muchomorem w boksie. Dobiłam. Biorę apteczkę. Leczę się. Janek, spokojnie, były dwie apteczki, dam ci. Masz. O, tam jest ryba. Biorę rybkę. Na razie to musimy szybko zabić kolejnego typa. Znaczy medalionów musimy zabić. Patrzcie, oni tam są. Zabiłem. Ja kolejnemu snajperkę walę.
Ślepy jestem. Ewidentnie. Dobra, trafiłem chłopa, ma white'a. Dobili. Leży. Czekaj, bo on jest powalony. Kurde, przez drzewo nie umiem trafić. Dostał! Ładuj go, Janek, ładnie! On miał white'a już. No, ile masz killów w ogóle? Ja też. Ja też mam osiem. Wiktor... Wiktor! Wiktor! Typek! Uwaga! Obok Wiktora typek! Wiktoria ze snajpy! Wypadł. Tam, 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 tam! Niszczę mu furkę. Nie ma fury. Poszła mu fura. Minus pięćdziesiąt. Szukam typa. White ma. Minus trzydzieści. Leży, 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 leży. Skosiłem. O. Ej, patrzcie, ręka! Dostałem snajpę! No błagam! No dlaczego nikt mi nie pomaga? No dziękuję za pomoc, wiesz? Już za późno. Fajnie. Nie cicho! Straciliśmy trzy medaliony, koronę i dwa mityki. Super. No ja miałem trzy medaliony, dwa mityki i legendarną snajpę koronę. Fajnie, nie masz szans z nimi. Giniesz.